Siemaneczko widzowie, z tej strony Krzysiek i witam was w nowym odcinku z Majster Symulator. E, mamy tutaj właśnie, ja od razu to nagrywam po tamtym odcinku. Ej, ja to robiłem? Tak, robiłem, ale nie pamiętam, że ja to wczoraj robiłem. E, dobra, e, rozłóż dywan pływ w łazience. Tu chyba muszę jeszcze płytki zamontować. Wiecie? Nie, nie, właśnie tam, gdzie piszę właśnie pod łazienką, ja mam zamazane, bo mi tam pokazuje nagrywanie, więc ja nie mogę zobaczyć zbytnio, ale wczoraj pamiętam, że było trzeba płytki dać. Dobra, już wiem, jaki jest trik na nieskończone te przedmioty. Cyk. Oj, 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 po głupku. Nie, jednak nie. Yy, dobra, dobra, yy, sorry, sorry, bo ten... Musiałem radio wywalić. Yy. Wow, darmowe te. Zarąbiście. Dobra, yy, chwilę, co tu mamy? Co, chwilę, bo ja tu muszę sprawdzić, co mamy zrobić w sypialni. Cyk, to jest tu. Sypialnia, kup nową lampę tubka. Weź dywan burza piaskowa spod ściany. Rozłóż go. A, tu jest. Chwilę, gdzie, gdzie jest ten dywan? Czemu ja mam dwa dywany? Ej, co jest? Ja mam dwa dywany? Poczekajcie, cyk i cyk. Oj. Co jest? Tam koliduje? No. Jak ja to mam rozłożyć w takim razie? Tu? Ja nie mogę! Ech. Ale bez sens. Nie, dobra, coś tu trzeba wywalić. Coś trzeba wywalić, bo ja sobie nie dam rady. Hmm. Co jest?
O kurna. Mm. No, czyli żeśmy odrąbali roboty teraz sobie. Ja pierdzielę. Ach. Nie, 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 dobra, dobra. Wywalam to wszystko, ja nie będę. Cyk, lampa, pył. Aha. Pamiątka. W dupie z tymi pamiątkami, no. Ale nie, no, cela jak baba z wesela mam naprawdę. Dobra, tam za łóżko powrzucamy. No i dobra, mamy o wiele więcej miejsca, więc można teraz sobie wstawić. Nie, nie, ja nie wytrzymam, naprawdę. Chcą jakiś dywan, on się zwija. Kurde. Jeszcze te szpachlować mam. Posrało ich. Ja pierdzielę. Gładź szpachlowa, jeszcze nałóż teraz, żebyś to tu nałożył. O, teraz. Ja nie będę tego ten... A, nakapało, trudno. Na łóżko niech nakapie. <laughs> Nakapało, ale kurde. A u kogo to wykonuje? O kurde, boję się Ryśka. Dobra. Czyli mam przesrane. Dobra, widzowie, to jest drugi i ostatni odcinek z tej serii, bo Rysiek nie wiadomo co mi zrobi, jak się dowie, że łóżko ma całe w farbie, raczej w tym, w, w gładzi. <laughs> Więc widzowie, nie wiem kiedy <laughs> będę nagrywał odcinek, bo chyba y, zniknę z tego świata, jak się spotkam z Ryśkiem, więc y, no, wysyłajcie donaty, wysyłajcie donaty. Ja no żartuję. Ech. Tak, no i teraz powiedz mi to, jak ja to mam włożyć. Patrzcie, jest przy samym tym, tak? Patrzcie, rozwijamy. Jak się rozwinąć nie chcę teraz. No. Sz. Nie, dobra, w dupie to mam. Mm. Nową lampę. To nowa lampa. Mm. O, poczekajcie. Tu są drzwi, fajnie.
Wiecie, no trzeba tą lampę coś z nią zrobić, no. Ale poleciała. Ech, <clears throat> dobra, w łazienka, pływ w łazience. Poczekajcie, co ja tu mam w ogóle za... Nie, nagle dywanu nie mam, były dwa dywany. Poczekajcie, rozłóż dywan, pływ w łazience. Jest, to jest ten. Nie wytrzymiam naprawdę, widzowie. Już jest siódma minuta odcinka, ja nic nie zrobiłem. No. O! Jest! <laughs> Zbugował się, ale jest. Dobra, super, kurde. Dobra, kup nową lampę tubka. Zamontuj na ścianie z oknem po prawej stronie łóżka i podłącz ją do prądu. Weź dywan burza, to nie bierzemy. Wymień przypalony, kup nową lampę Ligma. Podłącz... Co? Kurde, ale lagi. Poczekajcie, bo... Kup nową lampę Ligma, zamontuj ją w miejsce starej. Aha, czyli tu gdzieś będzie. A ta lampa tubka na ścianie z oknem po prawej. Aha, ta tubka, ta tubka będzie tutaj, a ta lampa będzie tutaj, ta inna. Eee... Dobra, jedziemy do sklepu. Ech, widzowie, widzowie, nie wiem, co wam mam mówić. Umówmy się tak, że ja mam y, zasłonięte nagrywanie, wy tego nie widzicie, ale ja mam nagrywanie i mi zasłania y, zawsze pierwsze od góry zadanie. Więc umówmy się, że ja tych zadań nie będę robił, jak, jak ich nie widzę. Bo no nie mam jak tego zrobić. Chociaż poczekajcie. Nie, nie, jednak nie. Jednak nie działa tak. <clears throat> Dobra, poczekajcie, bo się trochę dłużej wczytuję. <clears throat> No, jest. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurde, coś mnie ręka boli. Chyba nadciągnąłem sobie. Dobra. <clears throat> Jak ja to mam lampy kupić? Ligma. <clears throat> Poczekajcie, kup nową lampę Ligma z starej. Weź dywan. Kup nową lampę tubka, czyli tubka i ta, li Ligma. Ligma, lumen, tu jest tubka, dobra, to. I to. Kup nową lampę, to, weź dywan burza, dobra, nie da się tego dywanu, dobra. Lecimy. Lecimy, nie śpimy, nie śpimy. Cyk! Wchodzimy. Jakiś pokój dziecięcy jest w tym, w tym mieszkaniu, tego misia wywalimy. <laughs> Wywalę im tego misia, nie będą miały. Nie, no dobra, nie, nie wywalę. A da się? Wiecie, tak tylko chcę sprawdzić. Ale fajny misiu. Kurde, ale fajny miś. I gdzie jest salon? O. Ale fajny miś. O kurde. Ale fajny, patrzcie, on chce chyba iść. Nie, dobra, nie, nie wywalę, dobra. Chill. Nie bójcie się. Nie wywalę. O, a, to są te nowe lampy, dobra. Bierzemy tą. O, ja pier... <laughs> Pyk. Gdzie nic się nie stało? Nie, nie zwracajcie na to uwagi. Nie mówcie. Nie mówcie Ryśkowi. Nie, to jest Rysiek? Poczekajcie, to jest Rysiek? Tak. Nie mówcie mu, ja się boję go. Proszę, nie mówcie, nie, nie mówcie mu. Proszę, pomocy. Jeśli mu powiedzie, nie będzie odcinków przez, nie wiem, przez miesiąc ponad. Albo w sumie do końca waszego życia. Czekaj. No poczekajcie, jak ja to mam? Tyle? A, poczekajcie, tu. Tu, o. Nie, no ja to widzicie, ja tylko umiem, nie to co wy. Ale to to dalej mnie wnerwia. Kurde, już myślałem, że rozłożyłem. Kurde, dobra, nie, nie chce mi się tego. Co to za stół jest? Dobra, yy, tubka po... No, lądują na ścianie z, z oknem? Co? Kup nową lampę Ligma, przecież kupiłem, no i co jest? Ale nie, no nie lubię tego. Czy jak ja mam go... Jak ja mam to wymienić?
A nie, oj. Czekajcie, bo już mi się to robiło. Coś tu. O, jest, nie. Usuń kabel. A! O, patrzcie. O kurde, wywierciłem mu to. Nie, no patrzcie, nie, ja to umiem. O, cyk, lecimy. Nie, no. Mm. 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 Eee. <clears throat> To jest trochę za ciężkie. Kurde, no ale jak ja to mam zrobić? Co ja to mam zrobić? Dobra, nie widać. Patrzcie, nie widać nic. Ten sam kolor. No i super! Nie no, ale ładnie jest. Nie no, super. Ale nie no, zarąbiście, dobra. Dobra, kończymy to. Rysiek mnie zabije. Dobra, czterdzieści procent jest dobrze. A, okej. Niestety. Niestety, widzowie. To jest koniec yy, playtestu. Trzy misje się miało. Więc wam powiem, że... Dobra, będą dwa odcinki, a nie trzy, więc dobra. Bo w tym, w poprzednim odcinku z tej yy, właśnie z Majster Symulator yy, robiliśmy dwie misje, więc mogłem zrobić, że na przykład jedna misja na jeden odcinek, ale nie wiedziałem, ile jest misji. Eee, no to trudno wam powiem, no. Już nic nie zrobimy. E, więc dobra, e, to była taka miniseria, e, a ja wam dziękuję za oglądanie. E, no i ja się z wami żegnam, cześć.